Cześć, ja jestem Mikołaj.
Ja mam na imię Franek.
Przyjechaliśmy na obozy marzeń już piąty rok z rzędu i w tym roku jesteśmy w Hiszpanii.
Dokładnie, jest to bardzo wspaniałe miejsce ze wspaniałym klimatem. Słońce ciągle nam świeci, pogoda nam bardzo dopisuje i ogólnie grzejemy się.
Tak jest, witamy Was na naszym wspólnym vlogu, vlogu i lecimy przedstawiać dalsze osoby.
Siema, nazywam się Piotr Koberski i uczęszczam na obozy marzeń już od dwóch lat.
Cześć, nazywam się Wiktor Bezrąk. Absolutnie.
Mam na imię.
Okay.
Hej. Hej, nazywam się Tymek Smolnik. Przyjechałem na obóz do Hiszpanii, żeby dobrze się bawić. Dziękuję bardzo.
A tutaj nasz skryty bohater, kamerzysta.
Cześć, jestem Bartosz Dąbski, jestem po raz piąty na obozie z English Melody. Jest naprawdę tak bardzo fajnie, także polecam. Do widzenia.
Hejka, ja jestem Maja Łosak i to już będzie mój czwarty obóz z obozami marzeń. No i to by chyba było na tyle. No to siema.
Hejka, nazywam się Patrycja, mam szesnaście lat, to jest mój trzeci obóz marzeń.
Hej, to ja Marysia, to już jest mój piąty obóz, było super i do zobaczenia za rok. Elo, to ja Lena, jest to już mój piąty obóz. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia za rok.
Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku Bungee. Dziś robimy crazy shit na mieście.
Co, co, co?
Idziemy na, Idziemy na plażę.
Gdzie? O, gdzie?
Zrób tak jak z tym, jak z Kubą rok temu.
Robimy bingo w Lloret de Mar.
Słuchajcie, nie wy uwierzycie, co się dzieje. Idziemy na plażę. Dokładnie tak.
Kto ostatni dotrze, wskakuje do wody. Jest tam minus osiemnaście stopni.
Dąbski,
Uwaga.
Co?
Kupisz sobie koszulkę I love big ass.
Tak, tak.
Ej, Ja, nie, ja, jak są cycki po angielsku? To bym taką kupił.
Gościu, tu masz
I, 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 I love big boobs.
Ej, nagrywasz? Nagrywasz?
Albo nagrywam.
Ej, robisz vloga?
Słuchajcie, jak dojdziemy na plażę w pięć minut, do, w przeciągu pięciu minut skaczę na bombę do basenu. Dokładnie tak.
E, pytanie, pytanie dla widzów. Za ile wzięlibyście jakiś plecak, rzucili w jakiegoś, nie wiem, typa i krzyknęli Allah Akbar? Wy, piszcie w komentarzach.
I K F E.
I K F E.
I C D N A.
I C D N A. Na, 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 na. Raki, taki, taki.
Glory, glory, Man United.
Weź, chłopie, się uspokój.
Ale nie lubisz Manchester United?
No ale jesteśmy w...
Ale Barcelona też są.
To było pięć minut.
Słuchajcie, Nie, słuchajcie, dotarliście, dotarliśmy na plażę w pięć minut. I teraz robię to, co mówię. Skakuję do basenu na główkę.
Do basenu?
Tak.
Bo wykopiemy tutaj i będzie woda wlewana, no i będzie
Szliśmy przez las, jak będzie pięć tysięcy lajków, idziemy tam yy, straszać duchy.
I wieszać się na tych takich linach, co tam były. Idziemy tam z zakrytymi oczami. Jutro. Już oczekujcie na nowy odcinek.
Mega Ej, ja powinienem być influencerem. Ja powinienem być influencerem.
Ej, no rel.
Witam widzowie, drugi dzień obozu.
Vlog?
Mamy jakieś zajęcia, nie wiem, o co chodzi. Jest niezła afera, zmienili nam plan. Jest mega fajnie.
Teraz ja, teraz ja. Siema. Jak Tymek powiedział, dzień drugi. Dzisiaj były mocne zakupy. Inter Miami. Koszulka wynegocjowana z pięćdziesiąt euro na niecałe dwadzieścia.
Ej, jeszcze do tyłu.
Ujebałem właśnie palca. Co jeszcze było mega fajne w tym, że kupiłem też ręcznik Barcelony, proszę pokazać.
Ej, ogólnie odkryłem zagadkę. Nie odwracaj.
Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj trzeci dzień, vlog Hiszpania. Jest ze mną dzisiaj specjalny gość Tymek. E, dzisiaj jesteśmy, o, Hania, Patrycja.
No a tu jakiś debil idzie.
No i, naj, i gość specjalny dzisiejszego wieczoru, Franek. Witaj, Franek.
Dzień dobry.
Jesteśmy w ogrodzie botanicznym, to się nazywa?
Nie wiem.
Mega ładny ogród, mega ładne kwiaty, mega ładne syreny. I w ogóle pozdrawiamy. I dru- część druga dzisiejszego dnia będzie później, jak będziemy na plaży się kąpać. Także elo!
Proszę pana, co będziemy dzisiaj robić? Niech pan nam opowie.
Dzień dobry. Dzisiaj będziemy poszukiwać już teoretycznie wyginiętych marutorów afrykańskich. Proszę Państwa, różowa skóra. Tak, różowa skóra to jest coś, co no nie możemy sobie tego wyobrazić, ale podobno gdzieś tutaj zamieszkują. Musimy uważać, są to jednak drapieżniki. Myślę, że w momencie, gdy nas zauważą, nie będą Państwo tego widzieć. Także lecimy.
Chodź.
Tutaj schody. Franek, pokaż schody.
Tutaj mamy przepiękne schody w stylu renesansowo-klasycznym. Tutaj widać po tym kolorze i barwie. Bardzo stare, ale naprawdę trzymają jednak fortecę.
Muszę pana poprawić, renesansu włoskim. Przed chwilą, no, przy tutaj proszę pokazać tu.
Pan się nie zna.
Renesans Italian.
Ja nie będę pracował w takich warunkach, ale kontynuując. Tutaj widać też bardzo ładne kwiatki.
Cięcie.
O, no to tutaj widać oczywiście żołądź amerykański. Tutaj ma swoje owoce co czerwiec. Bardzo dobre, można z nich robić bardzo dobrą zupę grzybową. Oraz dodatkowo sos czosnkowy. Tutaj dalej też widać. Chodźcie Państwo, chodźcie.
Zajebisty on jest.
Tutaj mamy też przebiśniegi hiszpańskie. Wyskakują tylko raz na rok i są bardzo rzadkie. Jak widać, ten niestety zachorował na malarię, ale od, można go odratować jeszcze.
Na, na kiłę.
Jest to do zrobienia.
Siemanko, jesteśmy w ogrodzie jakimś dzikim w Hiszpanii. Słyszycie te ptaki śpiewające? Nie wiemy, co to jest za gatunek. Jest ze mną Tymek, poszukiwacz przygód Franek. Cześć Franek, cześć Tymek. Słuchajcie, mamy pogłoski, że czyka, czyhają na nas tam jakieś dzikie zwierzęta. Chodźmy to sprawdzić, chodźcie, chodźcie.
Posłuchajcie, na pięć tysięcy lajków przychodzimy tu w nocy. Może znajdziemy jakieś duchy. Może znajdziemy jakieś duchy, ale teraz
Zbliżamy się.
Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subskryba.
cicho, cicho.
Na dół, subik z dzwonkiem.
A jak odejmiecie mi subskrybera, to wam zdelituję konto.
Niżej, niżej.
Nagraj, nagraj to. To jest rzadki gatunek wielkiej antylopy.
To jest rzadki gatunek debilusa kosmo yy, kosa.
Kurwikulusa. Idziemy sprawdzić.
Trzeba być naprawdę ostrożny, żeby ich nie spłoszyć.
Te zwierzęta wyginęły już sto lat temu. Szansa, że je tutaj spotkamy, jest mniejsza niż jeden procent. Proszę pokazać.
To jest jakiś... Jeden, jeden, jedno z tych zwierząt nazywa się Messi, ma numer dziesięć, nie wiem dlaczego.
To jest... O kurde, biegną, biegną, uciekamy!
Uciekamy, uciekamy!
Słuchajcie, kończymy tego vloga. Słuchajcie, już po ucieczce.
Nie, nie, nie rób.
Tragedia. Gonili nas przez prawie cały park.
Ale mamy to nagranie.
Prawie go dorwali, ja widziałem. On go
Zobaczcie tutaj.
Messi, Messi prawie mnie do, dopadł.
ugryzli.
No, wynosimy się z tych ogrodów, te zwierzęta są zbyt dzikie. To miejsce nie powinno w ogóle, nie, nie ma miejsc tutaj na ludzi.
Powinni to zburzyć, wyburzyć.
Nie ma miejsca, matka natura przejęła to miejsce.
Powinni to spalić.
Tak, kamerzysta też ledwo uszedł z życiem.
Żadnych zwierząt.
I co?
Ale kamerzysta nie.
Widzimy się dzisiaj na plaży. Do następnego vloga, w sensie części vloga, elo. I wszyscy razem, wszyscy razem. Trzy, cztery.
Na pięć tysięcy lajków wychodzimy o trzeciej w nocy z pokoju. Zobaczymy, co wtedy się wydarzy. Właśnie idziemy do naszego pokoju, zaraz zobaczycie, jak on wygląda. Witam w dzisiejszym, yy, w dzisiejszej części dalszej.
Dawaj, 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 dawaj.
Witam w dalszej części vloga.
Ej, to jest na vlogu?
Yy, jedziemy.
Tak.
Oj, tak, nie.
No nie, my tu vloga nagrywamy.
Wypad, kurde, to tylko vlogowcy.
Yy, witamy w dalszej części tego vloga. Właśnie jedziemy windą, robimy przejazd windą. Nie wiadomo jakiej firmy. Zobaczymy, jak, czy będzie przyjemnie. I zobaczymy, jak będzie.
Ej, a i widzowie, zaraz lecimy do naszego pokoju na room tour i teraz mega przejście będzie, bo Dąbski to zmontuje.
Cześć, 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 witam was na kolejnej części. Dzisiaj jest room tour. Zapraszam.
Witamy w naszych skromnych progach pokoju, nie wiem jakiego. Zacznijmy od toalety, czyli takiego no, yy, no jest trochę bałagan, tak, kran, tu myjemy ręce i buzię.
A czasami nawet stopy. Tu jest kibel i jest problematyczny bardzo ten kibel, bo nie ma miejsca dla wysokich osób. Ja może nie mam takiego problemu, no ale proszę Państwa, proszę zobaczyć, no, no ja już tu uderzam kolanami, tak? Więc często pozycja przyjmowana jest to pozycja yy, taka, proszę Tymek, na Małysza, dokładnie.
Na Małysza.
Chodźcie dalej, zapraszam was do dalszej części pokoju. Tutaj się dzieje największy syf. Do, zobaczcie to, co tu się dzieje. Tutaj śpię ja z Mikołajem, a tutaj śpi wieża Eiffla Bartek. Teraz, yy, nie wiem, co tu, tu się bardzo dużo dzieje, naprawdę rzeczy.
Mega dużo dzieje, ale nie skaczemy przed balkonem, pokaż.
Tak, teraz... Tak, tak. Nie, zabraniamy takim rzeczom. Teraz powie coś w dalszej części yy, Pawlik.
Mega łóżko, mega duże łóżko, dwuosobowe, ja według mnie obalam ten mit. To jest łóżko na dziesięć osób, cała rodzina się tu zmieści. Zapraszam Tymek, przedstawimy mniej więcej w skali, jakie dużo to jest miejsce. Nie ma tutaj mowy o żadnych dziwnych rzeczach, nie dotknę go podczas spania, ale przejdźmy do gwoździu, gwoździu tego programu.
Gwoździa, gwo, gwoźdź.
No bo jak wiecie, żaden odcinek nie ma, y, nie kończy się bez żadnego plot twista, bo mamy tutaj szafę, w której są nasze ubrania. Ale dzisiaj jest z nami doktor rehabilitowany roślin przyro- kurde, egzotycznych, którego wcześniej poznaliście, Franek!
Dzień dobry, proszę Państwa.
Brawo, brawo dla Franka.
Dzisiaj będziemy mówić o właśnie budowie tego łóżka, ponieważ jest ono zbudowane z bardzo dobrych materiałów. Tego tutaj nie widać, ale tu jest drewno prosto z Afryki ściągane. Nad tym pracują bardzo ciężko tam ludzie. Właśnie dlatego tam nie ma wody, ponieważ wszystko jest właśnie używane na to drewno.
Mhm, mhm.
Jest to w stanie naprawdę utrzymać około właśnie tak jak pan tutaj mówił, dziesięć osób. Bardzo komfortowe dla całej rodziny. Osobiście bardzo polecam. Tamto łóżko może nie jest tak wytrzymałe, ale i tak myślę, że dałoby się tam tą szafę mniej więcej tutaj położyć, jakby się dało wyrwać.
Okej, okej. Dobra, dziękujemy bardzo Państwu za te miłe słowa. Elektronika, wszystko, to było właśnie tutaj przez pana załatwiane. To jest najwyższa klasa w ogóle, z najwyższej półki. Zapraszam Tymka na oficjalne pożegnanie, bo dzisiaj kończymy ten vlog dnia trzeciego w Hiszpanii.
Dokładnie. Naprawdę wspaniały pokój.
Do jutra!
Do zobaczenia!
Dzień dobry, witam w mojej kuchni. W dniach cztery, pięć i nie wiem ile, nie było vloga. No bo nam się nie chciało, ale jest dzisiaj.
I też nie było czasu.
No i nie było czasu, ale...
Był czas, tylko powiedzieliśmy wprost, że nam się nie chce. Pozdrawiam.
Ale dzisiaj idziemy tam, nie?
Na plażę zdjęcia robić i będzie mega cool. I będziemy kupować, bo mamy, patrzcie, ile pieniędzy dzisiaj.
Mhm. No.
Okej, i tu jest Piotrek, a tu Lena.
To się.
A tu Lena.
A tu Marysia. A tu Piotrek.
Znowu Piotrek.
Siema, jesteśmy dzisiaj w Barcelonie.
Barcelona.
Barcelona. E, idziemy do jakichś tu dziwnych rzeczy. E, tu mamy kibica. E, nic z tego tu outfitu nie jest oryginalne. Buty. A nie buty też. No buty nie są z Barcelony. Tymek jest z nami, Lena jest ze mną. E, I idziemy teraz i w ogóle
Jest lampeczka, lekka lampeczka jest.
spotkamy się na stadionie, bo to tam będzie ciekawie, nie? I pozdrawiamy z dnia czwartego.
Yy, cel dzisiejszej, cel dzisiejszej podróży jest zrobić sobie zdjęcie z Laminem Yamalem.
Jeszcze Tymek e, siedzi podobno na kasie, ale zobaczymy, bo nie ma osiemnastu lat, więc nie wiem, czy może sprzedawać. O! Co?
Jesteśmy w wielkiej Barcelonie i niektórzy z nas kupują te rzeczy. Ja kupiłam Beautiful dla Oszka i kupiłam czapkę dla taty, ale nie poka- albo pokażę w sumie. Czekamy na naszego pana kierowcę, który rzucił koszulkę, bo jest tak kochany, po to, żeby lecieć do nas do autobusu szybko. A teraz my z Dąbskim na niego czekamy. I czekamy, bo jesteśmy... Jesteśmy super i czekamy. Tyle miałam do powiedzenia.
Witam, witam kolejnego dnia w mojej kuchni. Dzisiaj jesteśmy, dzisiaj robimy escape room w kuchni, czy tam grę terenową w kuchni. Yy, I musimy znaleźć yy, schaba na patelni.
Szkoła w całym Poznaniu omijajcie szerokim.
Nie można dać, ale ogólnie chodzi o...
No.
O. Byliśmy na ostatnich, ostatnich zakupach i To jest nagrywanie? Zostanę zhejtowana. Tymon mnie zhejtował przed chwilą. Uwaga. Zostałam zhejtowana za Real Madryt.
Puta Madrid, puta Madrid, ej, ej, puta Madrid, puta Madrid.
Puta Barca, puta Barca, puta Barca.
Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj jesteśmy w Disneylandzie. Będziemy robić dużo rzeczy, nie wiem co, ale będziemy coś robić.
Będziemy na atrakcjach, a teraz ślizg. No, y, widzowie, idziemy teraz jakimś, nie wiem, klaszem y, i... I co, widzicie, jak kamerzysta popierdziela? I co, wiecie, co jest najważniejsze? Że będziemy się dobrze bawić!
Będzie pizza!
Dość. Łatwo.
Hey, I got a Glock in my Rari.
No więc filmik się udał, był super i żegnam i pozdrawiam wszystkich z obozu i bardzo ich kocham. I kocham Lloret de Mar. Aktualnie wróciłam z kurczaczki pieczone najlepszego obozu z moimi ukochanymi ludźmi i jedyny plus, jaki widzę, to jest to, że mogę jeść z powrotem polskie jedzenie, polskie tosty I mieć swoją kuchnię, a nie obozową. Ale jest mi strasznie przykro i mam nadzieję, że jeszcze wszyscy zobaczymy się naszą ukochaną grupką wszyscy razem.
No i wróciliśmy do Polski. Jest zimno, leje, ogólnie masakra. Ale dziękuję Wam bardzo za ten obóz i mam nadzieję, że za rok pojedziemy taką samą ekipą, a za miesiąc widzimy się na imprezie u Dąbskiego na sto osób.